Czas, moi drodzy, na wasze ulubione dancecore'owe numerki. Całą serię takich klimacików otwiera dla was 89ers z numerkiem The 89ers Boy.
Hear the song about the boy, about the 89ers boy. He does so many things and we don't know what it brings, but he always
Ciekawe połączenie muzyki rockowej z dancecore'owym brzmieniem. Jak widzicie, tak też się da. I wyszło to naprawdę znakomicie.
disco lights are shining bright.
89ers.
He has to play some songs for some motherfucking hunks who are shouting all the time. And we stand here together, together forever. And I say hello, everybody singing, whoa!
The 89ers gonna punk this place.
Moi kochani, Energy 2000 to także Energy 2000 Power. Napój energetyzujący. Skondensowana dawka energii dla przedsiębiorczych i aktywnych osób. To właśnie dla was, klubowiczy. Na tym krążku także będzie kilka słów na temat naszej płynnej energii.
Hear the song about the boy, about the 89ers boy. He does so many things and we don't know what it brings, but he always tries so hard. Later on, it's Friday night, the disco lights are shining bright.
Jeśli kochani chodzi o imprezki w naszym klubie, to już w piątek 18 stycznia zapraszam na cykliczną imprezę King of Hardstyle. Gwiazdą kolejnej edycji będzie holenderski duet Showtek. Oprócz zagranicznych gości na energetycznej scenie zobaczymy czołówkę polskich DJ-ów specjalizujących się w hardstyle'u, Enigmato i także Drivera. A właśnie, kochani, na tej płycie znajdziecie wideoklip z pierwszej edycji. Z tej, na której zagrał Deepak, Enigmato i Driver.
Komodo to formacja, która powstała bardzo niedawno temu, ale z jakim bogatym doświadczeniem z poprzednich projektów. Powiem tyle, bo całą historię powstania już znacie. Darek, Tomek, Jonasz odpowiedzialni za ten projekt zrobili naprawdę kawał dobrej roboty. Muzyka jest bardzo dojrzała i szybko wpadająca w ucho. Moim zdaniem rok 2008 będzie pod znakiem Komodo. Posłuchajcie I Love You So Much i sami odpowiedzcie sobie, dlaczego tak sądzę. Chłopaki, życzę powodzenia.
My life is illusion, but I know it is you. You're my emotion, like island with ocean. I found certain reason, but I know it is you. You're my obsession, I looking so special. My life is illusion, but I know it is you. You're my emotion, like island with ocean. I found certain reason, but I know it is you. I looking so special, I looking so special, I looking so special. My life is illusion, my life is illusion, my life is.
Tak brzmi, kochani, właśnie Komodo. I love you so much!
I love you so much, my heart is sure. As time goes on, I love you more. You happy smile, you loving face, you number one, we every day your place. I love you so much, my heart is sure. As time goes on, I love you more. You happy smile, you loving face, you number one, we every day your place.
Tylko najświeższe i największe hity Energy Mix prezentują DJ Hubertus i DJ Thomas.